Witam w in... Minionego tygodnia mieliśmy w now... Minionego tygodnia mieliśmy co? Minionego tygodnia mieliśmy wiele nowych... No załóżmy, że już jest poniedziałek, ja to robię w niedzielę. <laughs> Witam w... Dobrze? <clears throat>
No, dawaj. W Inside Games.
Witam. Pim pim. Witamy w Inside... Kurwa. Oto mi... Na... Kurwa.
By trzeba było po prostu przekręcić, żeby nam świeciło w oczy i byłoby jaśniej.
Ale nie wiem, czy on nie, <laughs> nie byłby za jasny wtedy. Witam.
W Inside Games.
Witam. Dziki to nałogowy gracz, który obecnie w nic nie gra. To mikrofon musi być jeden mikrofon. No bo takie są zalecenia ministra edukacji.
Gry są złem.
<clears throat>
To jest dobrze.
Poczekaj, wiesz, że jeden materiał będzie miał teraz dwie godziny.
Tak mówił ksiądz Janusz.
Ale ja się świecę. Znalazłem tam kompana. To taki mały serwisik.
Yy, zakończ, zatrzymaj.
Pim pim.